Moi mili, zgromadziliśmy się tutaj, aby pożegnać markę Lumia. To ostatni sztandarowy telefon w historii tejże Lumii. Marka przemija, ale czy warto ją zabrać na jeszcze jeden, ostatni spacer? Lumia dziewięćset pięćdziesiąt oraz nieco większa i z nieco szybszym procesorem Lumia dziewięćset pięćdziesiąt X L to ostatnie sztandarowe telefony Microsoftu w historii. Marka Lumia nie będzie już kontynuowana, to są ostatni przedstawiciele. Windows dziesięć, przynajmniej na razie, będzie trafiał tylko i wyłącznie do telefonów partnerów. Ci jednak nie produkują ich za wiele, prawie w ogóle się nie sprzedają, więc czy warto kupić Lumia dziewięćset pięćdziesiąt półtora roku po premierze? Telefon ten dzisiaj kosztuje raptem półtora tysiąca złotych. Czemu mówię raptem? Bo dalej konfiguracja sprzętowa jest naprawdę przyzwoita. dwa gigabajty RAM, Snapdragon osiemset osiem. No w porównaniu do sprzętów z Androidem nie wypada to imponująco, ale Windows dziesięć znacznie lepiej za-, zarządza zasobami niż Android, w związku z czym nie wymaga tak wiele mocy obliczeniowej. No i Lumii towarzyszy fantastyczny aparat. Kiedyś to była legenda. PureView, Nokia wręcz niszczyło konkurencję. Dzisiaj nie jest już to prawdą. Telefony Apple'a i Samsunga robią lepsze zdjęcia, ale dalej jest to jeden z lepszych aparatów fotograficznych na rynku. Telefonu używałem, no cóż, dość niedbale. Nie trzymałem go w żadnym futerale, nie uważałem, żeby kłaść go jakoś ładniej. No może też nie rzucałem nim na boki i nie szargałem nim zbytnio, ale mimo iż on ma ponad rok, ślady użytkowania są niewielkie. Plastikowa obudowa, na szczęście jest wymienna, jak ktoś jest wielkim estetą, posiada już ślady zużycia i wytarcia, natomiast jeśli chodzi o wyświetlacz, tak jak spojrzymy pod kątem, to faktycznie pojawią się jakieś rysy, ale dalej wszystko wygląda, no, prawie jak nowe. Zdziwiony jestem także sprawnością akumulatora. E, telefon starczał mi po zakupie na mniej więcej dobę bez ładowania. No i teraz jest, jest podobnie. Może nie cała doba, może trochę krócej, ale też nie jestem pewien, czy to też nie dlatego, że aplikacje, z których korzystam, wymagają coraz więcej od procesora. No jak wiadomo, to zużywa prąd. Jeśli chodzi o jakość systemu operacyjnego Windows dziesięć na telefonach, to na początku no, nie było najlepiej, ale z czasem się bardzo poprawiło. To jest właśnie zaleta tego, że telefon cały czas ma wsparcie techniczne. Pierwsze dwa trzy miesiące były trudne, ale w półtora roku po premierze system ten działa naprawdę bardzo dobrze. Co więcej, cały czas jest ulepszony. Aktualizacja Creators Update pojawi się już niedługo, e, najprawdopodobniej w maju, e, dla wszystkich użytkowników Lumii dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset pięćdziesiąt X L i całej reszty Lumii wydanych z Windows dziesięć na pokładzie. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko to oznacza, że to jest całkiem fajny telefon, prawda? No niestety nie, ponieważ Lumia nie wyzbyła się problemu, który trapił Windows Phone'a.
Windows Phone pojawił się na rynku niestety za późno. To oznacza, że mimo wielkich nakładów i wielkich starań ze strony Nokii i Microsoftu, deweloperzy nie byli przekonani, żeby inwestować w niego duże pieniądze, ponieważ użytkownicy na razie nie posiadali tych telefonów w masowych ilościach. No właśnie, nie posiadali ich w masowych ilościach, więc nie warto było pisać na nie aplikacji. Nie warto było pisać na nie aplikacji, bo nie powstawały w masowych ilościach. Koło się zamyka i Windows Phone, a potem mobilny Windows dziesięć niestety nie wyszły z tego nigdy. Microsoft przez lata dopłacał do tego całego interesu, aż w końcu stwierdził, że zwija manatki. Windows dziesięć, jak wiecie, jest rozwijany również na P C-tach, więc rozwój tego systemu operacyjnego Microsoftu nie kosztuje praktycznie wcale. Telefonów za to nie zamierza już produkować, powierza to zadanie swoim partnerom. No dobrze, ale zmierzając do tego, czy ten telefon właściwie przez to warto kupić. Powiem Wam tak. Ja go używam cały czas jako moją główną maszynę. Dalej robi świetne zdjęcia. Jeśli chodzi o obsługę poczty, kalendarza, przeglądarki internetowej, wszystkich tych podstawowych usług, dalej jest tak samo świetny jak był. Natomiast jeśli chodzi o zestaw aplikacji, no to akurat udało mi się tak trafić, że te aplikacje dalej na tym Windows dziesięć są i dalej są rozwijane. Większość z Was, jak zgaduję, niestety ma większe potrzeby lub przede wszystkim inne potrzeby, jeśli chodzi o oprogramowanie. A to oznacza, że mimo iż ten telefon kosztuje raptem półtora tysiąca, a to jest sztandarowy model, no może się dla Was okazać zbyt frustrujący i zbyt nieużyteczny. Natomiast jeśli jesteście normalnym użytkownikiem, chcecie zamówić Ubera, posłuchać muzyki na Spotify, e, korzystać z przeglądarki poczty i kalendarza, to tu mamy wydajny, bezpieczny, dopracowany system operacyjny, dołączony do niego jest całkiem fajny, wydajny sprzęt, może nie najlepszy już na rynku, ale dalej bardzo przyzwoity aparat, no i cena jest całkiem atrakcyjna. Zastanawiam się tylko nad jednym. Skoro ja tak szukam tej niszy i tak bardzo chcę Wam ten telefon wcisnąć za te półtora tysiąca złotych, to czy to nie oznacza po prostu, że nie lepiej kupić używanego Galaxy S w podobnej lub jeszcze niższej cenie, który ma zalety Lumii w postaci dobrego aparatu, w postaci wydajnego sprzętu i w postaci e, dobrej, trwałej konstrukcji, a zarazem mającego Androida na pokładzie, czyli z tymi wszystkimi aplikacjami, e, jakie są na niego dostępne. Lumia jest dla zbyt nietypowego użytkownika, żebym mógł ją Wam polecić. Inne telefony z Androidem w podobnej cenie oferują zazwyczaj więcej. Niektórym użytkownikom, wariatom takim jak ja, dalej się spodoba to urządzenie, bo jakość jego wykonania i to, co ono oferuje, jest naprawdę dalej na wysokim poziomie. Tylko że co z tego, jak nie ma na to oprogramowania. Jeśli podobała Wam się ta recenzja Lumii w półtora roku po premierze, dajcie łapkę w górę, a będziemy robić więcej takich. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych naszych materiałów, no to nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, wtedy YouTube sam Was powiadomi o nowych filmach. No i liczę na Wasze komentarze, no i zażarte w nich dyskusje.